Dzień dobry, przygotujemy sobie dzisiaj wazon, tubę. To jest taka wysoka tuba na ziemię do postawienia. Umieściłam sobie już w tej tubie orzechy, bo nie chciałam robić wielkiego hałasu. Każdy wie, jak orzech wrzucić do tuby. Pomalowałam je sobie troszeczkę na żółto, żeby nie było aż tak smutno, bo to jest jesienna. Umieściłam w środku fajną taką pomarańczową, ciemną do świeczuszkę. A teraz ozdobimy sobie tutaj, żeby można to było fajnie postawić sobie na ziemi, jak ktoś ma na przykład duży, duży pokój. Użyjemy do tego liści dębu i będziemy robili znowu to. Ale to, jak wiecie, ma mega zastosowanie do różnych rzeczy. Więc zaczynamy. Kto nie widział pierwszego filmu, zobaczy sobie drugi film. Liście, jakie mamy, zwijamy sobie tak. Nie zwijamy, tylko składamy na pół. Powiem szczerze, troszeczkę pracochłonna praca. Liści też jest dosyć sporo potrzebnych. Przekładam sobie listki. Ogonek do góry, ogonek na dół. Ja akurat bardzo lubię te ogonki, nie usuwam ich. Mamy coś takiego. Spinam sobie i robię takich kilka pęczków. Ja zrobię takich kilka pęczków i wtedy sobie je zamontujemy na drucik. Liść składamy po prostu tak. Teraz możemy polecieć w drugą stronę ogonek, żeby było weselej. Mamy następny, składamy pęczek. I jeszcze jeden sobie zrobimy. Tu mam różne liście wielkościowo, bo są mniejsze, większe, jak to zawsze. Także dary lasu są cudowne. Przekładam sobie w drugą stronę, bo ja jestem leworęczna, więc jest tak lepiej. Tu musi być to rozstrzępione, a z drugiej strony jest ściana gładka. Jak będziecie sobie układali. Ściana gładka. Przypinamy. Mamy drucik na szpuli. Taki 0,8 to będzie drucik milimetra. Gdzie ten wziąłem? Teraz przebijamy sobie i tworzymy harmonijkę. Lepiej sobie przygotować na początku same pęczki, bo troszkę spędzicie na tym czasu, więc proponuję sobie puścić jakiś fajny film i to po prostu robić. Nakłuwamy. To jest leciutko nam wchodzi. Spójrzcie, i będzie nam się tworzyła taka harmonika. No i wiadomo, ile jest pęczków, tyle trzeba będzie, ile jest, jaki jest szeroki wazon. Sami zobaczycie, ja wzięłam sobie troszkę szeroki i no musiałam tego trochę tam podokładać. Proszę bardzo.
Zawsze, zawsze się kręci, kręci, kręci. Ok. Ścianka musi być z tej strony, z drugiej strony ścianka, która będzie szła do wazonu, a tutaj to postrzępione na wazon. Ja już mam przygotowane, więc teraz zamontujemy sobie samą ozdobę wazonu. Gwarantuję, wygląda wyśmienicie. Proszę bardzo. Możemy niżej, wyżej. W zależności, co sobie tam ułożycie na dole, jak wysoko będzie wasza świeczka. Ja mam akurat fajną, taką dużą świecę w fajnym kolorze takim jesiennym. Możemy sobie to porozszerzać, bo naprawdę masa towaru tutaj idzie. Już zabijam, widzicie? Widzicie? To nie takie proste, jak się jest samemu. A raz to zamontujemy. Dobra, mamy to i trzymam to. I już sobie związuję. Fajnie również będzie dzika róża wyglądała. Można sobie ją tak pozwieszać z tych liści. No akurat nie miałam dzikiej róży. Mam same liście. Dobra. Czekajcie, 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 czekajcie. Mocno, mocno. Dobra, likwidujemy drucik. I proszę bardzo, mamy przepiękną jesienną kompozycję do domu. Jak ktoś ma takie duże salony, gwarantuję, wygląda pięknie. Można sobie tutaj poprawiać, przesuwać. I co? Elegancka. <laughs> Zapraszam do obserwacji mojego profilu na Facebooku, na TikToku i na YouTube. Miłego!